Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj będziemy testować i sprawdzać T V, T V Fire Cube od Amazona. Dobra, co my tu mamy? Mamy samo urządzenie, czyli taka oto kostka. Jak widzicie, mamy dwa razy H D M I, jest jeden in i drugi jest out. Mamy wejście na I R Extended, czyli dodatkowy tutaj, który również kupiłem. Jak widzicie, tutaj taki oto rozszerzacz, że tak powiem, samego urządzenia, dzięki któremu będziecie mogli też sterować innymi urządzeniami, które macie chociażby przy telewizorze, więc taka tutaj jest mała kosteczka, którą się montuje, no ale też można obsługiwać same urządzenie, będąc niekoniecznie w zasięgu wzroku. Możecie sobie to włożyć na przykład gdzieś do jakiejś, nie wiem, szuflady. Tak wygląda samo urządzenie. Mamy do tego jeszcze oczywiście dedykowany zasilacz z kabelkiem, tu jakieś papierki, to nie jest istotne, więc to odkładamy. Tak, czyli mamy tu możliwość podłączenia. Zaraz podłączę zresztą tutaj do tego monitora, żeby to wszystko jakoś działało. Więc jak widzicie, tutaj mamy same urządzenie. Pyk. Tutaj podłączymy sobie póki co. Na razie domyślnie tu. Za chwilę to się rozbuja. I sprawdzimy, co to jest za urządzenie. Dobra, no i mamy tutaj oczywiście jeszcze pilota oraz dwie baterie. Dobra, skonfiguruję to wszystko i zobaczymy po prostu, jak to się, że tak powiem, sprawuje w naszych realiach. Ok, jednak podłączyłem do telewizora, bo chodzi o to, że telewizor musi od razu zostać dodany automatycznie. Dobra, szukamy języka polskiego i jedziemy dalej.
No i dobra, i mamy to. Więc spróbujmy coś włączyć, co już mam skonfigurowane w Amazonie. Ok, konfiguracja jak widać dość szybko poszła. Większość rzeczy chyba miał już zainstalowanych i wbudowanych. Wiedząc tak naprawdę właściwie jakie ja, z jakich korzystam tak naprawdę gdzieś tam aplikacji.
Ok, przejdźmy przez nasze tutaj ustawienia. I tak jak wcześniej wspomniałem, możemy używać zarówno pilota takiego wirtualnego, czyli aplikacji, ale też takiego pilota, który jest fizycznie dodawany do zestawu. Przejdę teraz, pokażę Wam po prostu, jakie tutaj są możliwości takie, jeżeli chodzi o menu, no bo tego nie jesteście w stanie nigdzie pewnie zobaczyć. Jak widzicie, jest w języku polskim, mówię o menu. No i tak, w ustawieniach mamy no, możliwość połączenia się z sieciami Wi-Fi, to jest jasne. Mamy możliwość tutaj konfiguracji, czyli mój Fire T V, jakieś tam dodatkowe opcje. Tu jest na przykład możliwość uśpienia tego urządzenia, bo zobaczcie, gdy naciskam to, to niestety nie wiem dlaczego, ale nie działa i nie mogę usypiać to urządzenie, a czasami się niestety te reklamy z głównego menu włączą, na przykład w momencie, kiedy korzystam nie z akurat z Fire T V, tylko z jakiegoś innego trybu w, tele, w, w tym akurat telewizorze, no i to trochę wkurza. No i oczywiście uruchomienie tam dodatkowe i, i ustawienia fabryczne, ustawienia profilu i konta. Tutaj możemy sobie synchronizować i włączyć pewne dodatkowe ustawienia. Kontrola rodzicielska to nic innego jak po prostu możliwość ograniczenia po prostu tego, co ma się wyświetlać po prostu w samym sklepie. Mamy możliwość założenia sobie tutaj tych profilów, które macie, no i też udostępniać te profile innym użytkownikom. Dobra, same profile, tego co wcześniej gdzieś tam pokazywałem. Kolejna rzecz to są aplikacje. Tu możecie korzystać z, no i zainstalować dodatkowe aplikacje. Jak widzicie, wykorzystano trzy giga z dostępnych dwunastu. Mamy możliwość podłączenia sobie tutaj dodatkowej karty, karty pamięci, czy tam nie wiem, pendrive'a albo dysku na U S B, więc to dodatkowo można poszerzyć. No i na przykład w ten sposób sczytywać jakieś filmy albo nie wiem, jakiekolwiek inne pliki wideo. No, mamy App Store'a. No i tu w App Store możecie, jak widzicie, sobie zarządzać tymi wszystkimi ustawieniami. Zaraz dojdziemy też do App Store'a. Dobra, obraz i dźwięk, czyli mamy tutaj akurat, w moim przypadku jest to kino, kino domowe, bo tak jak wcześniej wspomniałem, jest tu skonfigurowane kino domowe Alexa, czyli mam dwa głośniki plus subwoofer akurat z, też z Alexy.
E, więc generalnie można tutaj oczywiście tym tutaj zarządzić. Nie będę tego pokazywał, no bo nie każdy z Was będzie miał kino domowe. No ale pozostałe mamy rzeczy, czyli wygaszacz ekranu. To jest akurat fajnie, bo można sobie włączyć tutaj Amazon Photos i generalnie wyświetlać zdjęcia po prostu z Waszego katalogu, który macie w chmurze. Wyświetlacz, no to tutaj rozdzielczość, głębię koloru i te inne rzeczy. Nie będę tego omawiał, generalnie przekażę Wam tylko tutaj tak bardzo szybko, jakie są opcje, żeby mniej więcej się wiedzieć, czego się spodziewać. W wersji polskiej oczywiście. Kontrolery i Bluetooth. Można też podłączać kontrolery do gier, no bo e, można też oczywiście sterować jakimiś innymi urządzeniami, typu, nie wiem, pad, gamepad, tak? Mam tu na myśli te urządzenia. E, dobra, kolejna rzecz to są preferencje, czyli znowu kontrola rodzicielska, możliwości tutaj różnych e, ustawienia, monitorowania różnych rzeczy, jakieś jednostki, inne rzeczy. E, też część z tych ustawień możecie spokojnie sobie odpalić na przykład w telefonie, w aplikacji Alexa i tam też również skonfigurować, takie podstawowe. E, sterowanie urządzeniami, to akurat mam wyłączone, ale innymi słowy możecie też sterować głos, w sensie jeżeli pod, pod H D M I podłączycie jakieś inne urządzenie, to też możecie nimi sterować. No może to być, nie wiem, subwoofer jakiś, albo nie wiem, jakiś tam, nie wiem, cokolwiek, D V D albo cokolwiek innego, co wy tam jeszcze możecie starego mieć w swoich, że tak powiem, zakamarkach. Ja to wyłączyłem, bo gdzieś miałem z tym problem. Po prostu nie było to mocno kompatybilne. Tu mamy powiadomienia, one dotyczą wszystkich powiadomień, które dotyczą Alexy. Mamy Alexę, czyli samą aplikację Alexy, mamy słowo aktywujące, czyli możemy też sobie wybrać dokładnie taki sam sposób jak każdą inną, każde inne urządzenie Alexy. Ustawienia dostępu, no to tutaj też różne rzeczy związane tak naprawdę z, z właśnie dla osób, które są w jakiś tam sposób ograniczone pod względem, nie wiem, słuchu czy wzroku. No i pomysł nie będę omawiał, chyba tu jest jasne. I teraz tak, to co mówiłem, że czasami tutaj się reklamy takie większe gdzieś tam odpalają wideo, jakichś seriali i to czasami, jeżeli nie wyłączycie tego urządzenia, a macie podłączone głośniki zewnętrzne jak ja, no to generalnie będzie to w ten sposób działać, że będzie zagłuszać i się włączać. Dobra, kolejna rzecz, czyli wyjścia, to co mówiłem, że możecie jakieś coś podłączyć innego, czyli jakiś tam inny odtwarzacz. Możecie oczywiście używać tam aplikacji różnych dodatkowych, zaraz przez to przejdziemy. No i tu oczywiście Amazon Prime jest włączony, w sensie wszystkiego dobrodziejstwa. Mamy tu akurat w moim przypadku Netflixa Prime, tak jak mówiłem, jest. YouTube, no nie będę tego omawiał, generalnie wszystko to spokojnie można tutaj odpalać i działać. Tu macie możliwość dodawania zewnętrznych aplikacji właśnie gdzieś ze sklepu, czyli wyszukiwujecie i instalujecie. No jest tego sporo. Tak jak mówiłem, mamy też gry, dlatego też tam było o tym, że możemy odpalać tutaj gry używając jakiegoś gamepada.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? W ustawieniach, no to to są te ustawienia, które tutaj pokazywałem. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o wszystkie funkcje, które tak naprawdę są w tym urządzeniu. Ok, krótko o moich doświadczeniach. Gdybym nagrywał tą recenzję pewnie w styczniu, bo w lutym, czyli miesiąc po użytkowaniu, no to nie byłaby ona zbyt, zbyt schlebna, bo generalnie bardzo się irytowałem, korzystając z tego urządzenia. Dlatego
Problemy, jakie mam akurat w przypadku Amazona, to jest chociażby to, że zobaczcie, używam tego pilota, generalnie jakbym używał innego, chociażby takiego wirtualnego, <clears throat> który można też sobie zainstalować, czyli takiego w telefonie aplikacja jest po prostu, dzięki której możecie też sterować po prostu urządzeniem Fire. Ale zobaczcie, wchodzę sobie na przykład w Netflix, uruchamiam sobie pierwszy, lepszy film, a właściwie on, zobaczcie, sam się uruchamia. Jak robię start, to cały czas jest start, pauza, start, pauza automatycznie. I to się dzieje raz na jakiś czas, zauważyłem, i ciężko jest mi wyłapać, jak dochodzi do tego, że właśnie tak to się zachowuje. Niestety, nie byłem w stanie znaleźć też nic w internecie, więc od razu mówię, że no, musicie się uzbroić mocno w cierpliwość co do tego, że właśnie czasami się takie rzeczy zdarzają. To dotyczy wszystkich aplikacji, bo zobaczcie, tutaj mam YouTube'a też, zobaczcie, nic nie naciskam. On jak widać uruchamia się i pauza, uruchamia się i pauza. I tak dosłownie cały czas to wygląda. E, no, musicie wziąć to pod uwagę.
Dlatego, tak jak wcześniej wspomniałem, wyłączyłem te wszystkie funkcje związane z tym, żeby on obsługiwał również inne urządzenia, bo miałem tu podpięty pod to telewizor i nim sobie można było za pomocą Alexy no, uruchomić po prostu od razu, na przykład włączyć sobie Netflixa i on potrafił włączyć telewizor, włączyć od razu Netflixa, tak? Jeżeli bym powiedział, że przez Alexę, przez głośniki, żeby na przykład włączył jakiś konkretny serial, to potrafiłby to też również zrobić. Ale tak jak mówię, trochę mnie to irytowało, bo chociażby w Spotify'u było tak, że jeżeli uruchamiałem sobie na przykład Spotify'a i uruchamiałem go chcąc tylko i wyłącznie słuchać przez głośniki, które mam tutaj właśnie również podłączone, te, które też są też Amazona, no to potrafi mi na przykład włączyć telewizor, tak? Więc trochę to było irytujące, dlatego wyłączyłem te wszystkie połączenia i sterowanie, bo no, robił coś, co nie było, że tak powiem, przeze mnie wskazane. Z takich rzeczy, które jeszcze nie zostały rozwiązane, były dwie aktualizacje generalnie, jeżeli chodzi o, o, o to urządzenie, o tą kostkę od, od ostatnich pół roku. Ostatniego pół roku. Generalnie po pierwsze ten przycisk tutaj zasilania, usypiania nie działa, więc jak chcecie usypiać to urządzenie, to musicie to zrobić za pomocą albo aplikacji w telefonie, albo w jakikolwiek inny sposób, jeżeli tam sobie coś wymyślicie. <laughs> Więc to trochę jest słabe. A co to powoduje? No właśnie to, że cały czas, no po pierwsze działa, gdzieś tam ten prąd czerpie, mówię o wyjściu na, na wideo, więc no najlepiej po prostu wyłączyć telewizor, więc to powinno załatwić sprawę.
Z kolejnych takich rzeczy, które zauważyłem, które były wcześniej, a w większości już zostały poprawione, to również jeszcze te rzeczy związane z obsługą tutaj głośników, ale to już w oddzielnej recenzji, bo nie każdy z nich będzie, nie każdy z Was, przepraszam, będzie miał pewnie od razu zestaw w takiej konfiguracji, więc nie będę tego omawiał, bo to nie będzie dotyczyć Was, ale chodziło o to, że czasami po prostu e, gubił te, ten zestaw, ale teraz już od jakichś czterech miesięcy, czy od tych aktualizacji, które gdzieś tam się pojawiły, zauważyłem, że już ten problem zniknął, czyli sobie nie musi, yy, nie wiem, nie musi od nowa konfigurować człowiek znowu tych głośników razem z tym urządzeniem, bo już generalnie wszystko gdzieś tam pamięta. Nie jest też prawdą to, co czasami w sieci można było przeczytać, że żeby korzystać z głośników, trzeba mieć kostkę. One grają bez, bez, mogą grać, w sensie można je skonfigurować również bez samego tego urządzenia Fire T V, więc to nie jest żadną przeszkodą. Dobra, słuchajcie, no wydaje mi się to wszystko. Jeżeli chodzi o tutaj wszystkie te techniczne rzeczy, to musicie sobie doczytać te wszystkie systemy. Jeżeli chodzi o obsługę dźwięku, to rzeczywiście to robi do, dużą robotę, zwłaszcza właśnie jak macie dodatkowe głośniki takie Amazona podpięte. E, jedyne co zauważyłem, co, co jest dosyć też kłopotliwe, jeżeli chodzi o tą konfigurację w moim przypadku, jak mówię o tej konfiguracji razem z głośnikami, to jest to, że czasami nie działają głośniki. To za chwilę Wam pokażę. Ok, co mam na myśli? Zobaczcie, tutaj odpalam już Smart T V w tym oto telewizorze i odpalę pierwszy, lepszy jakiś tam powiedzmy serial, który mi się tutaj odpali. Powiedzmy, niech to będzie Bosch. Ok. I teraz zobaczcie, w czym jest problem. Generalnie, jeżeli macie w telewizorze taką możliwość, a taka jest, aby, aby słuchać przez głośniki właśnie zewnętrzne, to tutaj miałem z tym problem. Zobaczcie, jeżeli wybiorę sobie źródła, wyjście audio i wybiorę sobie system dźwięku H D M I, bo to jest tak, to jest, idzie przez głośniki telewizora, a to jest system dźwięku H D M I, bo mam H D M I wyciągnięte do właśnie tego Amazon Fire T V i dzięki temu mógłbym teoretycznie właśnie no, działać na tych głośnikach zewnętrznych, które są Amazon skonfigurowane, czyli dwa głośniki subwoofer. Ale za każdym razem, gdy to próbuję właśnie przełączyć, to nie ma takiej możliwości i po prostu nie działa to przez H D M I. To nie jest kwestia kabla, bo te kable wymieniałem, sprawdzałem. Raz na jakiś czas mi się to udawało włączyć, Synchronizacja działała, wszystko, mówię o dźwięku z, tutaj z obrazem, wszystko w miarę działało, ale potem po jakimś czasie znowu się podłączyło. Więc jeżeli kupujecie generalnie to urządzenie, no i liczycie na to, że wykorzystacie też te głośniki podpięte pod Amazon Fire T V do jakiegokolwiek innego, że tak powiem, telewizora, no to musicie liczyć się z tym, że może to nie działać, tak jak tu w tym moim przypadku. Ok, podsumowując, czy kupiłbym dzisiaj jeszcze raz tą kostkę? Powiem Wam, żebym się zastanawiał, bo szczerze mówiąc kupiłem tak naprawdę ją tylko dlatego, bo gdzieś czytałem, że dużo lepiej, no i rzeczywiście trochę jest w tym prawdy, dużo lepiej będzie to działać w konfiguracji po prostu z moimi głośnikami, które kupiłem, czyli dwa głośniki Amazona plus subwoofer z Amazona. I to rzeczywiście w tej konfiguracji daje no, całkiem niezłe doświadczenia, jeżeli chodzi o, o dźwięk. Tutaj ten dźwięk możecie, że tak powiem, samą recenzję zobaczyć też na kanale. Ale poza tym generalnie z samego urządzenia bardzo rzadko korzystam, tylko wtedy właśnie, kiedy chcę rzeczywiście posłuchać przez te głośniki po prostu zewnętrzne, tak? Jeżeli nie mam takiej potrzeby, to słucham po prostu przez zwykłe głośniki, które mam tutaj w telewizorze. One w zupełności wystarczą. Słuchajcie, jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, a tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!